Dwa wyjazdy na gabaryty i tyle się uzbierało. Jak myślicie, opłaciło się? Wreszcie przyszedł czas. Wziąłem się za rozbiórkę tego złomu. Jeszcze zostały dwie pralki tak naprawdę do rozbiórki. Ta terma, ale tutaj nic nie było już żadnej, żadnego koloru. Także ja ją chyba wiozę tak jak teraz. Zobaczymy, co mi tam powiedzą na złomie. Tu jeszcze jest okap, wanna, gdzie będę musiał jeszcze troszeczkę aluminium odzyskać. Tam jakiś jeszcze wózek jest do rozbiórki, jakieś, jakieś rzeczy. O, pomału dochodzą jeżyny bezkolcowe. Trzeba zrobić porządek. Nie nagrywałem, jak to wszystko rozkładałem, bo to było bardzo tego dużo i dość niewygodnie, a zależało mi też na czasie, bo muszę tutaj zrobić porządek. Od razu sobie segreguję. Aluminium zbierało się całkiem nieźle. Tutaj jakieś kolorki. Także lecimy dalej. Ciekawe. Powoli finito. Została jeszcze tylko ta pralka. No i stwierdziłem, że tą pralkę może pokażę, jak będę rozbierał. Na ile będę mógł. Jest teraz do góry nogami. No ja przeważnie zaczynam od tego, że odkręcam wszystkie śrubki, które widzę. No może być tak, czyli tą, ten kamień trzeba wyjąć. Tu są takie śruby, one są zazwyczaj trzynastki, ale jest ciężki dostęp do nich. Silnik, najfajniejsza rzecz. Tutaj to aluminiowe koło już odkręciłem. W sumie to odciąłem, bo nie mogłem tego jakoś odkręcić. Nie ma to jak makitka. Naprawdę super sprzęt. Tu jest tylko dziesięć i osiem wolta. Leciutka, ale bardzo, bardzo fajna. I silniczek wyciągnięty. Można go od razu odpiąć. Jest i nóż. Ale tak. Silnik będę rozbierał, ale z wirnika mam zamiar coś zrobić. Na razie nie będę mówił co, bo nie wiem, czy mi to wyjdzie. Ale jakiś plan na wykorzystanie tego wirnika w sposób inny niż tylko na miedź jest. No i wszystko, wszystko powoli. Teraz może wezmę Mam tutaj trzynastkę. Spróbuję się dostać do kluczyk włożony. Najlepsza grzechotka. No i jest odkręcone. Teraz to tylko wyjąć. Ciężkie to jak nie wiem. Na bok. Bierzemy się za kolejne śrubki. Tutaj są śrubki. Z tej strony jest parę śrubek. Pralkę już przerzuciłem, jak to się mówi, kołami do dołu. I odkręcamy kolejne śrubki. Odkręcamy teraz te same śruby od góry. Dużo łatwiej już jest. Raz, dwa, trzy i odkręcone. Śrubek nie ma. Wyrzucamy. A ja już jestem przygotowany na kolejny etap. Warto mieć kombinerki. Odpinamy wszystkie przewody. Oczywiście złom nie może się zmarnować. Do bębna. Elektryka najważniejsza. Trochę zawsze miedzi będzie. Wszystko mamy już na wierzchu. Odpiąć, wyrwać kabel do wiadereczka. Cała elektryka do dalszego demontażu. Przedni panel trzeba zdemontować. Jeszcze nie do końca wiem jak, ale zaraz się dowiem. Chciał, nieraz trzeba po prostu siły użyć. Plastiki, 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 a to do rozbiórki. Tutaj jest jakieś sreberko, także zobaczymy. Nóż i ucinamy uszczelkę, żeby się dostać już pomału do bębna. Teraz trzeba delikatnie to dźwignąć, żeby zdjąć to z tych zaczepów, i dlatego właśnie zdejmuję na początku te kamienie, żeby teraz było łatwiej, nie trzeba było tyle dźwigać.
Ale kombinerkami będzie prościej. Jedno zdjęte, drugie zdjęte. I praktycznie bęben teraz tylko trzeba wysypać, ale to już zrobię poza kadrem, będzie wygodniej. Jeszcze, jeszcze za dużo nie zrobiłem, nic nie sprzedałem, a pierwsza kasa już wpadła. W filtrze było dziesięć, dziesięć groszy. Jest też taki właśnie ten filterek. Też go bardzo łatwo się demontuje. A jest tam trochę miedzi, tylko trzeba uważać, bo tam jest też pełno wody i może pryskać. O, już widać miedziuszkę. Teraz tak, jak to się robiło. Tu chyba trzeba było wybić. Tak jest. To metal wybija się w drugą stronę, a resztę w imadle. Chwila, moment jest. Jeżeli chodzi o tą gumę, tam jest taka sprężyna. Trzeba ją podważyć. Do tego jest dobry nóż. Sprężyna na złom. To do śmieci. Teraz najgorsze, trzeba zdemontować ten plastik. Można bić młotkiem, ale ja po prostu to przetnę szlifierką. Voila! I teraz mam takie specjalne urządzenie, czyli śruba i kawałek jakiegoś rurka, nie rurka.
Do czego mi to? Ano, do wybicia bębna. O, tu akurat wyszło bez tego. No i co? Wyszło bez tego i zobaczcie. Tram, tram, tam, tam. Widzicie to co ja? pięć, sześć, pięćdziesiąt i coś. No tego się nie spodziewałem. Ha! Fajny bonusik. Nawet bardzo fajny. A wracając do tematu. Tutaj akurat weszło to bardzo ładnie, ale nieraz trzeba to wybić młotkiem i wtedy biorę właśnie to urządzenie i wybijam. Ale tak jak mówię, każda pralka jest inna. Tego łożyska już, tego łożyska już się nie bawię. To idzie po prostu do plastiku. I tak szczerze mówiąc, wszystko, jeżeli chodzi o... A, jeszcze tylko grzałeczkę. O, grzałeczka już się połamała. Wyjmujemy grzałkę i tak naprawdę praleczka rozebrana. pięć sześćdziesiąt, sześć sześćdziesiąt, przepraszam, bonusu. Jutro to wszystko pakujemy i lecimy wywieźć. No i praktycznie gotowe. Kosztowało mnie to jedną parę rękawiczek, ale jeszcze jakąś parę mam, także będzie czym sprzątać w lesie i rozbierać inne tematy. Trochę żaluzji, w wiadrze jakieś tematy do dalszej rozbiórki. Nawet wpadło trochę kwasówki. Prawie całe pudło aluminium. Od razu wpakowane do metaleo, praktycznie dołożymy i będzie. No i złomu. Mi się wydaje, że całkiem nieźle tego jest. Przypominam, to są dwa wypady na gabaryty. Obstawiajcie, ile tu może być kilogramów i dawajcie znać w komentarzach.
Niestety musicie mi wybaczyć, że nie nagrałem tego wszystkiego, jak pakowałem, jak wywoziłem, ale pogoda paskudna dzisiaj. Deszcz bez przerwy, trochę przejaśnienia, to jak najszybciej to pakowałem, wywoziłem, ale najważniejsze dwieście osiemdziesiąt dwa złote, czterysta siedemdziesiąt kilogramów. Wszystko policzone jako złom cienki, bo tam było w sumie wymieszane, ale sporo było też takich właśnie jak ta terma nierozebrana, jakieś tam wózki nierozebrane, trochę plastiku, dlatego wszystko, wszystko było policzone jako cienki. Ja jestem zadowolony, bo mniej roboty, naprawdę dużo mniej roboty. No tylko szkoda, że cena taka, bo sześćdziesiąt groszy, ale dzwoniłem gdzie indziej i u mnie już praktycznie to jest standardowa cena sześćdziesięciu groszy za cienki złom. Także co, myślę, że się opłaca. Zbierajcie, zbierajcie. Jak widać, nie zarabia się tylko jakieś tam złotóweczki, ale można też trochę fajniejszą sumę uzbierać. Do zobaczyska, na razie, cześć.